Jak wynika z danych Ministerstwa Finansów, z roku na rok rośnie wysokość odliczeń przedsiębiorców dokonywanych w ramach ulgi badawczo-rozwojowej. Świadczy to o coraz większym zainteresowaniu inwestowaniem w badania rozwojowe, które zwiększają zakres wiedzy przedsiębiorców w poszczególnych branżach działalności gospodarczej. Aby jednak skutecznie skorzystać z ulgi badawczo-rozwojowej, konieczne jest spełnienie szeregu obowiązków przewidzianych prawem, które, co nie zaskakuje, organy podatkowe coraz częściej sprawdzają. Nazywam się Lidia Pawińska i jestem doradcą podatkowym w Kancelarii Mariański Group. W kolejnym odcinku podcastu Moda na kontrolę na kanale Kontrola Podatkowa porozmawiam z radcą prawnym i ekspertem w dziedzinie prawa podatkowego Filipem Smakowskim o tym, w jaki sposób prawidłowo skorzystać z ulgi badawczo-rozwojowej i jaką dokumentację posiadać, aby nie dać się zaskoczyć organom podatkowym. Witaj, Filipie.
Witaj, Lidko, dzień dobry Państwu.
W pierwszej kolejności chciałabym się odnieść trochę do tych danych, które wspomniałam, zostały udostępnione przez ministra finansów, bo o ile faktycznie rośnie wysokość odliczeń dokonywanych w ramach ulgi badawczo-rozwojowej, o tyle nie rośnie proporcjonalnie ilość przedsiębiorców, którzy są nią zainteresowani. Czy możesz nam powiedzieć, dlaczego według Ciebie dochodzi do takiej sytuacji?
Znaczy ona rośnie, tak? Chociaż może rzeczywiście nie rośnie tak bardzo jak sama kwota wydatków, tak? To może wynika z tego charakteru, że część przedsiębiorców po prostu już zna tą ulgę, w związku z czym wdraża już ją po raz któryś, tak? W związku z czym mają pewne szlaki przetarte, w związku z czym rośnie kwota wydatków ponoszonych w ramach danej firmy, a nie rośnie ilość firm, tak?
Mhm.
No co nie znaczy, że ona sama w sobie nie rośnie, bo rośnie, tak? I też pokazują te statystyki, tak? O ile w roku dwa tysiące szesnastym, czyli, czyli roku, kiedy ta ulga, o której tutaj mówimy, weszła w życie, to było tych podmiotów około sześciuset, tak?
Mhm.
To obecnie mówimy już o wielu, wielu tysiącach, tak? Mówimy już obecnie chyba około dziesięciu tysiącach takich podmiotów, które aktywnie z takiej ulgi korzystają, tak? Czyli no rzeczywiście to zainteresowanie jest duże, utrzymuje się na wysokim poziomie i cały czas jest to jedna z najbardziej atrakcyjnych ulg podatkowych.
Dla przedsiębiorców. E, jasne. Z tych udostępnionych informacji też wynika, że właściwie ogromna jest kwota samych odliczeń, bo jest to co rok prawie no ponad setki milionów złotych. To faktycznie pokazuje, że te nakłady na inwestowanie w działalność badawczo-rozwojową jest ogromna. Tylko tak naprawdę jakie wydatki przedsiębiorca zainteresowany taką ulgą może sobie odliczyć w jej ramach e, i właściwie e, co dzięki temu zyskuje?
Okej, znaczy przepisy mówią o tak zwanych kosztach kwalifikowanych. Tak? Jeżeli poruszamy się w zakresie ulgi B plus R badawczo-rozwojowej i przepis mówi, że koszty kwalifikowane są to koszty pracownicze, tak, między innymi, tak, są to koszty usług zewnętrznych, opinii, ekspertyz, tak, określonych podmiotów, są to, są to wydatki na zakup materiałów, surowców, wydatki na używanie maszyn specjalistycznych albo tych, które używają w przedsiębiorstwie, odpisy amortyzacyjne od takich maszyn w tej części, w której one pracują na rzecz wykonywania prac badawczo-rozwojowych, też mogą być odliczane.
Mhm.
Są to koszty uzyskania ochrony patentowej, tak?
Mhm.
Ten katalog jest ściśle określony, natomiast on jest dosyć szeroki, tak? Stąd też między innymi właśnie duża kwota wydatków. Obserwujemy, że największą kwotą wydatków w ramach ulgi B plus R są koszty pracownicze, tak? Między innymi z tego powodu, że co tych, co tej kategorii kosztów to odliczenie jest największe, tak? Bo mówimy tu aż o dwustu, o dwustu procentach, tak?
Mhm.
Co w praktyce oznacza, że aż dwieście procent wydatków pracowniczych wchodzi właśnie do ulgi B plus R. Może powiem trochę o tym, jak działa, jak działa ta ulga, jaki, jaki jest jej mechanizm, tak? I dlaczego jest taka atrakcyjna, tak? To też wymaga paru słów wyjaśnienia. Ta atrakcyjność ulgi B plus R wynika z, z niskiego poziomu wejścia, tak, w tą ulgę. Tak?
Mhm.
Dlatego, że pewne procesy związane z pracami badawczo-rozwojowymi, one odbywają się w firmach tak czy inaczej. Nie znam takiego przypadku w praktyce, w której przedsiębiorca podjąłby pracę B plus R tylko po to, żeby skorzystać z tej ulgi. To się w zasadzie nie zdarza, tak?
Czyli najpierw są podejmowane działania w firmie, a dopiero później korzystamy z ulgi.
Dokładnie, dokładnie tak. Zmienia się pewna struktura tak naprawdę działalności w Polsce, tak?
Mhm.
Coraz, w coraz większym zakresie polskie firmy to nie są wyłącznie firmy produkcyjne, odtwórcze, tak? Które produkują coś na licencjach czy technologiach głównie zachodnich, tylko również wychodzą z własnym produktem, z własną usługą, są innowacyjne. Tak? Na przykład sektor usług finansowych w Polsce jest absolutnie na bardzo wysokim poziomie, tak?
Mhm.
Niejednokrotnie dużo wyższym niż w państwach zachodnich. Tak? Z czego on się bierze? No właśnie z tego się bierze między innymi, że pewne prace były prowadzone w Polsce, tak? Znaczy płatność na przykład blikiem, tak? Płatności elektroniczne w Polsce, one stoją na bardzo wysokim poziomie, tak? Często takich rozwiązań nie ma w innych krajach. W związku z czym pewne procesy dzieją się samoistnie w firmach, tak, które chcą być konkurencyjne. Więc jak już, więc jak już wspomniałem, koszty są prowadzone tak czy inaczej w firmach, tak? One wynikają właśnie z wymogu konkurencyjności, tak? Firmy chcą być liderami na rynku, chcą mieć rozwiązania, które będą atrakcyjne, które będą ich wyróżniać, które dadzą przewagę konkurencyjną. I to właśnie dają prace badawczo-rozwojowe, tak? I, i to mogą być mm, prace dotyczące zarówno produktów, jak i, jak i usług, tak?
Mhm.
Jedno i drugie. I w związku z czym, skoro te prace już się toczą, skoro są zaplanowane, to w tym momencie ulga B plus R tylko taki, taki, taki dodatkowy impuls tak naprawdę, tak, żeby, żeby te prace prowadzić, żeby zwiększać nakłady, I ta ulga też ma dobry klimat, tak? W tym sensie, że organy podatkowe owszem, kontrolują, tak, sposób rozliczenia czy wykorzystania tej ulgi. Natomiast to podejście tak naprawdę nie jest bardzo restrykcyjne. Oczywiście są pewne wymogi, o których sobie powiemy, tak, które muszą być spełnione, żeby po pierwsze taką działalność prawidłowo wykazać i rozpoznać, a po drugie, żeby ją zaewidencjonować. Natomiast generalna, generalna otoczka wokół tej ulgi jest zdecydowanie pozytywna.
Mhm.
Tak? Można powiedzieć, że, że nasze państwo wspiera tego typu działalność i stąd między innymi właśnie ta, ta ulga. Owszem, ta ulga też istnieje w innych państwach, to nie jest tak, że ona pojawiła się tylko w Polsce, tak? Była odpowiedzią tak naprawdę na rozwiązania w innych państwach, ale ta ulga u nas jest na, na, naprawdę dobrze skonstruowana i bardzo atrakcyjna.
To fakt. To chyba rzadko się ostatnio zdarzy, żeby było takie rozwiązanie podatkowe, które daje korzyści podatnikowi i jednocześnie, kiedy podatnik z niego korzysta, nie jest uważany automatycznie za przestępcę. <laughs>
E, tak, pełna zgoda, to prawda, tak? Rzeczywiście to jest takie rozwiązanie naprawdę, naprawdę fajne, naprawdę atrakcyjne i które nie tworzy z automatu właśnie z podatnika przestępcę. Dobrze powiedziane.
Tak. <laughs> No właśnie, wspomniałeś o tych dodatkowych wymogach, które ciążą na podatniku, który chce skorzystać z tej ulgi. Czy to są jakieś obowiązki dotyczące ewidencji, sposobu dokumentowania? No bo jeżeli mamy do czynienia z szerokim katalogiem wydatków, które mogą kwalifikować podatnika do skorzystania z tej ulgi, no to wydaje się, że w momencie, kiedy ktoś chce ją sprawdzić, należałoby mieć ją prawidłowo udokumentowaną.
Tak, ale do tego, do tego za chwileczkę dojdziemy, do samej ewidencji. Tak? Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że tymi kosztami kwalifikowanymi, co do których przysługuje to odliczenie, albo jednokrotne, albo dwukrotne, o tym też za chwilę powiem, jest to, że te koszty tak czy inaczej już muszą być kosztami podatkowymi.
Mhm.
Jakby to jest, to jest podstawa, tak? Czyli ja jako przedsiębiorca ponoszę pewnego rodzaju koszty, które są kosztami zgodnie z artykułem piętnaście ustawy o C I T kosztami podatkowymi, czyli są ponoszonymi w związku z, z przychodami, tak? Albo uzyskaniem, albo ich zabezpieczeniem i potem na to nakładają się koszty kwalifikowane, tak? Czyli dokładnie, dokładnie, właśnie tak, właśnie na tym polega atrakcyjność tej ulgi, tak, że ja nie muszę ponosić jakby dodatkowych kosztów, e, tylko pewnego rodzaju koszty, które i tak już ponoszę, tak?
Czyli to jest takie dodatkowe jeszcze odliczenie. Mhm.
Zaliczam je dwukrotnie w koszty podatkowe, a w przypadku kosztów pracowniczych nawet trzykrotnie, tak?
Mhm.
Czyli jedna złotówka wydana na, na pracownika mi pracuje trzykrotnie dla celów ulgi podatkowej. I to rzeczywiście znacznie mi obniża podstawę opodatkowania.
To zdecydowanie.
Tak, co więcej, te przepisy nie narzucają e, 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 kwot wykorzystania tej ulgi, tak? Czyli nie ma żadnych pułapów kwotowych, tak? Czy to nie jest tak, że nie wiem, koszty pracownicze na przykład, nie wiem, do miliona złotych czy do stu tysięcy, jakiekolwiek byłyby te koszty ponoszone przez, przez przedsiębiorcę, one wchodzą do tej, do tej ulgi, tak? Może okazać się wręcz tak naprawdę, że wykorzystanie w pełni tej ulgi spowoduje, że w danym roku podatnik nie uzyska dla celów opodatkowania C I T dochodu podatkowego. Tak?
Mhm.
Może mieć dochód bilansowy, ale podatkowego nie, ponieważ skonsumował tą ulgę. Tak? I, i, i tak jak powiedzieliśmy, w przypadku kosztów pracowniczych jest to aż dwieście procent, tak? Czyli to w znakomitej większości to tutaj tu pracuje. W przypadku pozostałych kosztów jest to sto procent. W przypadkach, kiedy przedsiębiorca ma status Centrum Badawczo-Rozwojowego, to wtedy wszystkie koszty liczymy podwójnie. Nie tylko koszty pracownicze, tylko wszystkie koszty podwójnie.
Mhm.
Teraz wiem, że toczą się prace nad tym, żeby dla tych podatników takich no, zwykłych, nie mających tego, tego, tego statusu centrum, żeby również do dwustu procent podwyższyć wydatki na opinie i ekspertyzy, tak? Bo teraz to jest sto procent i żeby znieść ten wymóg, że, że te opinie i ekspertyzy obecnie, żeby były kosztami kwalifikowanymi, muszą pochodzić od jednostek naukowych, tak?
Mhm.
Nie od podmiotów zewnętrznych, które nie mają tego statusu. Więc tutaj projekt idzie po pierwsze, żeby zwiększyć odpis do dwustu procent, a po drugie, żeby znieść ten wymóg, że tylko od jednostki naukowej. Także co, je, co jeszcze, co jeszcze podwyższy.
Czyli faktycznie wszystkie, tak.
Można powiedzieć, że widzimy taką tendencję tak naprawdę nie za, nie za, tak, dokładnie, nie zaostrzania tej ulgi, nie przycinania jej, nie zawężania, tylko odwrotnie, tak, do tego, żeby ją liberalizować, żeby zwiększać jeszcze bardziej jej atrakcyjność, tak, co oczywiście dla takich przedsiębiorców jest świetną wiadomością i daje im dodatkowy impuls do tego, żeby faktycznie tę pracę prowadzić i tą konkurencyjność nie tylko na rynku polskim zwiększać.
Do rozluźniania nawet. Mhm.
To to jest, tak, to, to jest kwestia dotycząca tego, czym, jakby, czym są te koszty kwalifikowane.
Zdecydowanie.
Natomiast drugą kwestią jest, jest ewidencja, tak, bo mm, wymogiem do skorzystania z ulgi badawczo-rozwojowej jest prawidłowe udokumentowanie tej ulgi.
Mhm.
Tak? I o tym mówią wprost przepisy podatkowe, że należy wyodrębnić te koszty. Tak? Czyli z jednej strony koszty, mówię, już są sami koszty, są kosztami podatkowymi, czyli już muszą być odpowiednio zaewidencjonowane, to jeszcze muszą być dodatkowo zaewidencjonowane, wyodrębnione dla celów ulgi badawczo-rozwojowej, no i potem wykazanie ich w sprawozdaniu C I T B R, takim rocznym, który jest załącznikiem do, do zeznania podatkowego. No, C I T osiem w przypadku osób, osób prawnych, ale też ulga badawczo-rozwojowa jest ulgą, z którą, z której mogą skorzystać osoby fizyczne. Tak? To, to, to jest ulga i w P I T, i, i w C I T. I e, przepisy nie narzucają określonej metody ewidencjonowania tych kosztów, tak? Tych kosztów kwalifikowanych, w związku z czym mogą być to różne metody.
Mhm.
Na ogół dokonuje się po prostu w ewidencji pozabilansowej, na kontach pomocniczych. I jeżeli mówimy o kontrolach, mówimy o kontrolach, tak, to należy powiedzieć, że najczęściej kontrolowane, czy sprawdzane bardziej niż kontrolowane, są wydatki związane z kosztami pracowniczymi, tak, czyli tymi, gdzie ten odpis jest największy, bo wynoszący dwieście procent, tak, i organy podatkowe zwracają uwagę na to, że musi być to prowadzona ewi- odpowiednia ewidencja czasu pracy. Tak? Bo to jest tak, że trzeba powiedzieć tak, że to nie jest tak, że pracownik zawsze sto procent czasu poświęca na prace badawczo-rozwojowe. Tak? No jeżeli, jeżeli firma, tak, jeżeli firma powiedzmy ma dział badawczo-rozwojowy, dział projektowy, konstrukcyjny, gdzie pracują inżynierowie czy pracownicy, którzy zajmują się wyłącznie tego typu działalnością, no sytuacja jest dosyć prosta, tak?
No tak, może też wykonywać inne zakresy obowiązków.
Na ogół sto procent czasu poświęcają tego typu działalność. Ale często tak nie jest, tak? Często pewne zespoły tworzą się ad hoc, są doradcze, albo pracownik pracuje czasem na produkcji, czasem tutaj w zespole projektowym, w związku z czym należy wyodrębnić ten czas pracy poświęcony na prace badawczo-rozwojowe i go odpowiednio zaewidencjonować, tak? Ta ewidencja prowadzona jest w praktyce w różny sposób, tak? To może być na papierze, może być w zwykłym Excelu prowadzona, tak? Czy w innych systemach płacowo-kadrowych, które tak, dokładnie, które pozwalają prowadzić tego typu ewidencje.
Pozwalają w ogóle na to. Mhm.
I rzeczywiście jest tak, że jeżeli coś jest kontrolowane, to, to głównie to, tak? Czyli że organy podatkowe żądają, żeby, żeby pokazać taką ewidencję, tak?
Mhm.
Czy jest prowadzona, jak jest prowadzona, tak?
No właśnie, z tą ewidencją e, mam takie wrażenie w takim wypadku, no bo żyjemy w czasach, w których tak naprawdę wszystkie te dokumenty zmierza do tego, żeby podatnik przekazywał natychmiast, elektronicznie, w ustrukturyzowanych formach i broń Boże żadnej swobody w tym zakresie. Natomiast tutaj faktycznie to działa też na korzyść podatnika. Takie podejście, że okej, możesz wybrać sobie sposób, jaki ci najbardziej pasuje, żeby po prostu zaewidencjonować to, co uważasz za koszty kwalifikowane. I, i nie mamy tutaj nic, nic więcej do, do zarzucenia. To, to faktycznie powoduje, że ta ewidencja nie jest czymś, czego nie da się zrealizować.
Tak, to nie jest, nie jest, nie jest trudna rzecz generalnie. Natomiast trzeba powiedzieć, że ewidencja jest częścią takiej ogólnej dokumentacji, tak?
Mhm.
Przynajmniej tak my doradzamy, tak prowadzimy pewne projekty właśnie badawczo-rozwojowe, że ewidencja jest tylko jednym z dokumentów. Powiedziałem, że takim wiodącym czy głównym dokumentem jest coś, co możemy nazwać kartą projektu albo raportem wdrożeniowym czy powdrożeniowym. Jest to dokument, który, który pokazuje tak, na czym polega dany projekt, tak, jak jest rozliczany, jakie są alokowane do niego zasoby osobowe, rzeczowe, jakie są etapy, tak, prowadzenia tego projektu, jaki jest spodziewany wynik, jaki, jaka będzie metodologia jego wdrożenia. Tak?
Czyli tu chodzi o to, żeby pokazać, że ta działalność faktycznie ma ten wymiar badawczo-rozwojowy, tak?
Tak, bo, bo ewidencja to oczywiście to jest bardzo ważny element, tak, który pozwala udokumentować i wykazać, że podatnikowi przysługują koszty w określonej wysokości.
Mhm.
Ale odrębną kwestią, trochę pierwotną jest to, żeby w ogóle wykazać, że danego rodzaju działalność jest działalnością badawczo-rozwojową i temu właśnie służy ta karta projektu, czy taki raport wdrożeniowy.
Mhm.
I w ramach tej dokumentacji jednym z dokumentów jest ewidencja czasu pracy, tak? Czy jak się trochę cofniemy, to powiemy właśnie, że ta, ta karta projektu jest bardzo ważna, tak?
Jasne.
I w ramach sprawdzania przez organy podatkowe, czy mamy, czy prowadzimy taką działalność B plus R, posiadanie takiej dokumentacji i okazanie jej w praktyce jest bardzo pomocne, tak? Bo ponieważ to pokazuje pewną systematyczność, tak? Jeżeli mówimy o uldze badawczo-rozwojowej, to ona dotyczy działalności co do zasady twórczej oczywiście, tak? Na tym polega tego typu działalność, tak? Ale to jest taka działalność twórcza, która powinna być zaplanowana i systematyczna, tak? Czyli jeżeli mm, przypadkiem stworzymy, tak? Eureka mamy, tak? Jakiś tam wynalazek, tak? Czy, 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 czy jakieś usprawnienie, to co do zasady tego, tego rodzaju, no nie powiedzieć, że działalność, tak?
Mhm.
Ale no, tego rodzaju wynik pracy nie jest działalnością badawczo-rozwojową, tak? Bo przypadkiem coś odkryliśmy.
Czyli dopiero jak zaczniemy rozwijać ten nasz e, odkrywczy pomysł.
Tak, chodzi, chodzi o to, chodzi, to, chodzi o to właśnie, żeby pewien proces zaplanować, tak? On nie musi skończyć się sukcesem.
Mhm.
To też jest, to też jest um, atrakcyjna cecha tej ulgi, tak? No bo działalność badawczo-rozwojowa wiąże się z jakimś ryzykiem niepewności, tak? Angażujemy się w przedsięwzięcie, które niekoniecznie skończy się wynikiem pozytywnym, które powiedzmy nada się do wdrożenia, tak?
To prawda.
Może okazać się, że dana technologia jest niemożliwa do wdrożenia, albo jest za droga, albo, albo konkurencja ma, albo konkurencja ma lepsze rozwiązanie.
Nie cieszy się popularnością. Mhm.
Zrobiliśmy na przykład testy na grupie jakiejś tam docelowej czy testowej i pokazały na przykład, że to się nie sprzeda. Więc to, to nie jest tak, że ja koniecznie efekt tych prac muszę skomercjalizować, ale powinienem je zaplanować.
No tak.
Czyli powinienem pokazać pewien systematyczny ciąg, tak? Od prac koncepcyjnych po projektowe, po pewne etapy, po wdrożeniowe. I to jest właśnie ta, no, ta karta projektu, którą ja ją nazywam, tak? No, która właśnie jest takim dokumentem, który scala w jednym miejscu właśnie i ewidencję, i czasu pracy, i ewidencję wykorzystania na przykład maszyn, tak, czasu pracy maszyny, tak, ewidencję zakupową środków czy materiałów do produkcji testowej, czy, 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 czy no to, to, tego rodzaju rzeczy. I rzeczywiście, jeżeli organ podatkowy przygląda się tej uldze, jak ją rozliczamy, to warto być na to przygotowanym i te wszystkie właśnie dokumenty mieć zawczasu. Tak? I wtedy jak, jak podatnik jest dobrze przygotowany i widać było, że ten proces jest zaplanowany, że ta dokumentacja jest dobrze przygotowana, to na ogół taka kontrola przechodzi bezproblemowo.
Mhm.
Tak? Jeżeli, to jeszcze chciałem dodać, że bardzo często jest tak właśnie, że, że taki dobrze przygotowana dokumentacja, dobrze przemyślany proces wdrożenia ulgi B plus R kończy się na ogół po prostu na czynnościach sprawdzających.
Mhm.
Tak, że to jest tak, że jak to w ogóle wygląda, tak? Ulga B plus R jest ulgą roczną. Znaczy, że nie rozliczamy jej w ciągu roku w zaliczkach podatkowych, tylko składamy załącznik C I T B R. Po złożeniu takiego załącznika organ podatkowy widzi, że podatnik skorzystał z tej ulgi. I w tym momencie przygląda się tym odpisom, tak? Jeżeli kwota tych odpisów jest znaczna, to wtedy rzeczywiście w dużej ilości przypadków są czynności sprawdzające. Czyli organ dopytuje.
No właśnie, bo e, faktycznie wydaje mi się, że kwoty, które mm, można odliczyć w ramach tej ulgi, powodują, że może być to e, taka jedna z bardziej popularnych e, kierunków e, właściwie kontroli organów podatkowych. Czy faktycznie tak jest? Organy podatkowe coraz częściej i coraz chętniej wszczynają jakieś czynności sprawdzające albo kontrolę w tym zakresie, czy nadal omijają ten zakres szerokim łukiem z racji tego, że nie wiem, boją się na przykład, że nie do końca będą umiały ocenić, czy ta działalność ma charakter badawczo-rozwojowy.
No to, to myślę, tak, to zależy, tak? Są firmy, które zanim się w tego rodzaju działalność zaangażują, to pytają Urząd Skarbowy, składają wniosek o wydanie interpretacji indywidualnej, czy danego rodzaju projekt podpada pod działalność badawczo-rozwojową.
Mhm.
I organy podatkowe mają obowiązek zająć takie stanowisko i powiedzieć tak, to jest działalność badawcza albo rozwojowa, tak? Mając taki kwit, tak, podatnik ma pewność, tak, że, że już wie, że prowadzi taką działalność, bo ma to potwierdzone i teraz jego zmartwieniem, w cudzysłowie zmartwieniem jest to, żeby odpowiednio udokumentować te koszty, tak?
Jest tylko ta dokumentacja. Mhm.
W związku z czym, jeżeli mówimy o takich kontrolach, tak, jeżeli organ podatkowy widzi, że taki podatnik wykazał w takim załączniku C I P R dużą ilość odpisów, a na przykład wcześniej nie złożył takiego zapytania, czy ta działalność jest badawczo-rozwojową, no to jest dodatkowy przyczynek do tego, żeby go skontrolować, tak? Czy zapytać, tak? Bo jeżeli widzimy, że taki wniosek był złożony, był potwierdzony pozytywnie, no to w tym momencie to, to, to ryzyko jest powiedzmy ciut mniejsze, tak? Oczywiście duża kwota wydatków też może się przyczyniać do tej, do tej, takiej kontroli czy czynności sprawdzających. Do tego jest tak, że jeżeli mamy podatnika, który korzysta z takiej ulgi w kolejnych latach, a już był skontrolowany w latach wcześniejszych, to on też jest mniej podatny na kontrolę. Tak, bo jeżeli kontrola była pozytywna, dokładnie, jeżeli kontrola była pozytywna przeprowadzona w poprzednim roku, powiedzmy te wydatki utrzymują się na stałym poziomie, czy tam rosną, ale, ale, ale organ się już przyjrzał, że ta dokumentacja jest prowadzona, jest prowadzona prawidłowo, wydatki są poprawnie ewidencjonowane, to ta kontrola się powiedzmy raczej nie zdarza tak często.
Już nie jest tak atrakcyjny. <laughs>
Natomiast jeżeli pojawi nam się nowy podatnik, który złoży taki załącznik, wykaże znaczną ilość odpisów, tak, a wcześniej nie zapytał organu podatkowego, ani takiej ulgi wcześniej nie wykazywał, to w tym momencie ryzyko, no ryzyko, tak, wszczęcia czynności sprawdzających powiedzmy rośnie, jest większe, tak, i bo wtedy, wtedy organ chce sobie takiego podatnika sprawdzić.
Mhm.
I to jest absolutnie normalne, tak, jeżeli
Czyli bardziej są takie czynności i kontrole na wejściu, powiedzmy, a jak już się jest podatnikiem, który gdzieś tam kilka lat korzysta z ulgi, to można spać spokojnie raczej.
tak, znaczy no, spać spokojnie, znaczy, oczywiście może pojawić się kontrola powtórna, tak, natomiast fakt, że byliśmy pozytywnie zweryfikowani przez Urząd Skarbowy, Na pewno pomaga w tym, że jesteśmy mniej podatni na, do tego, żeby być znowu przedmiotem kontroli.
Mhm.
To, to typowanie raczej nas ominie. Nie mówię, że się nie może zdarzyć, ale jest mniejsze prawdopodobieństwo. Tak?
Mhm.
To tak jak, nie wiem, w przypadku na przykład zwrotu V A T u od zakupu, tak? Nie wiem, nieruchomości czy, czy y, rzeczy wysokocennych, tak? Jeżeli byśmy byliśmy nieznani podatnikowi, y, urzędowi skarbowemu, to z reguły takie czynności sprawdzające mamy, tak? Przed dostaniem zwrotu. A jeżeli byśmy zweryfikowani już, to to ryzyko jest mniejsze i to jest dokładnie tak, tego rodzaju sama sytuacja.
No właśnie, z tego co mówisz, wynika, że przedsiębiorcy powinni traktować to jako pewnego rodzaju naturalną czynność ze strony organów podatkowych. Natomiast mam wrażenie, że niektórzy przedsiębiorcy właśnie odsuwają w czasie skorzystanie z tej ulgi B plus R, bo boją się, że faktycznie to sprowadzi do firmy kontrolę podatkową. Czy to jest uzasadniona obawa, czy powinniśmy unikać tej ulgi, e, dlatego żeby nie budzić, że tak powiem, podejrzeń, czy jednak skoro możemy inwestować duże pieniądze i wyjść na tym korzystnie podatkowo, to jednak warto skorzystać na tej możliwości.
Znaczy ja uważam, że zdecydowanie warto skorzystać, tak? Jeżeli tylko identyfikujemy pewne procesy w firmie, które właśnie spełniają cechy działalności badawczo-rozwojowej, to nie powinniśmy powstrzymywać się przed skorzystaniem ulgi z uwagi na potencjalną kontrolę. To jest pewien... Kontrole są takim procesem naturalnym, bym powiedział, tak? Że, że, że jeżeli coś chcemy skorzystać i to rozliczyć i, i prowadzimy w sposób prawidłowy, w związku z czym takiej kontroli nie musimy się co do zasady bać, tak? I tutaj warto rzeczywiście skorzystać z pomocy doradcy zewnętrznego, tak? Dlatego, no dlaczego?
Żeby usystematyzować ten proces w ogóle.
Dlatego tak, po pierwsze jakby pokazać, jak się ten proces prowadzi, tak?
Mhm.
Także pod kątem dokumentowym, tak? Czyli jak ta karta projektu ma wyglądać, tak? Jak te zasoby alokować, jak je wykazywać tak naprawdę, tak?
Mhm.
Pomóc w prowadzeniu tej ewidencji, tak? Dlatego, że w razie ewentualnej kontroli czy czynności sprawdzających po drugiej stronie mamy specjalistów, tak? To są, organ podatkowy ma specjalne jednostki, osoby przypisane do tych jednostek, które no, prowadzą głównie tego rodzaju czynności sprawdzające, tak? Czyli są w tym wyspecjalizowani, tak? W związku z czym warto po drugiej stronie też mieć doradcę, który te szanse w ramach kontroli wyrówna, tak?
Mhm. Tak.
I który też jako specjalista doradzi danej firmie, jak się przygotować do takich czynności, czy do kontroli podatkowej, na co zwrócić uwagę, które obszary są wrażliwe, jak ten proces prowadzić sprawnie, tak? Czyli aktywnie, czyli tak naprawdę wejść w dialog z, z, z organem podatkowym, tak?
I zwiększyć swoje szanse na sukces.
Tak, dokładnie, bo to nie chodzi o to, żeby ukrywać się tak naprawdę przed organem podatkowym, czy specjalnie zaniżać wysokość kosztów, a to może jak wykażę mniej kosztów, to będę mniej szans na typowany do kontroli. To nie o to chodzi, tak? Chodzi o to, żeby po prostu być dobrze przygotowany i wtedy naprawdę ten limit, limit tych, tych kosztów nie ma znaczenia. Bo jak powiedziałem na początku, nie ma progu kwotowego, który nam ogranicza tą ulgę.
Mhm.
Tak? Czyli, czyli skoro i tak ponosimy pewne koszty w firmie, tak? Bo i tak tą działalność prowadzimy, tak? Zwiększamy swoją konkurencyjność na rynku, w związku z czym, jeżeli tylko dobrze zadbamy o, o, o o pewien proces właśnie ewidencyjny, o pokazanie, że jest to systematyczny proces, zaplanowany, tak? To w tym momencie jesteśmy już dobrze przygotowani na taką potencjalną kontrolę. I w zasadzie no nie znam przypadku takiego, że, że ktoś, kto jest dobrze przygotowany, miałby przejść tą kontrolę w sposób negatywny. Tak? Oczywiście może się zdarzyć, tak, że pewnego rodzaju koszty, pojedyncze koszty będą kwestionowane, tak? Że na przykład dany pracownik czy dana grupa pracowników nieodpowiednio zaewidencjonowała te, te koszty, albo ta alokacja jest nieodpowiednia.
No tak, ale to jest częściowe, że tak powiem, wyrzucanie.
Tak.
Mhm.
Tak, tak, nie mówimy o, o pewnej zasadzie, tak? No zdarzają się pewne przypadki, że dany koszt, powiedzmy, nie jest tak do końca przypisany tej działalności badawczo-rozwojowej, tak? I może być kwestionowany i wyrzucony z tych kosztów. Ale to, to mówimy o jakichś takich raczej jednostkowych przypadkach, natomiast zdecydowanie warto myśleć w ten sposób, że ta ulga po prostu jest, jest stworzona właśnie no, pod zwiększenie konkurencyjności naszej, tak? I jakby tak, tak, ta wizja potencjalnej kontroli absolutnie nie powinna nas od tego tutaj odstraszać czy odżegnywać od skorzystania z ulgi.
Myślę, że też warto pamiętać to, co wspomniałeś na początku, że to jest pozytywna ulga, w sensie takim, że jest stworzona po to, żeby faktycznie podnieść tą innowacyjność i inwestowanie w nowe, nieznane y, obszary działalności gospodarczej.
Tak. Tak, tak jak sobie powiedzieliśmy, właśnie widzimy bardziej tendencję do rozszerzenia tej ulgi, a nie do zawężania, tak?
Mhm.
Co świadczy jeszcze raz o tym, że jest dobry klimat wokół tej ulgi. W związku z czym to my jako podatnik musimy zadbać o to tak naprawdę, żeby odpowiednio pewne rzeczy udokumentować czy usystematyzować. A, no, natomiast no, kontrola, no, owszem, zdarzają się kontrole, tak? Ale no, no, to, to, to nie powinien być przyczynek do tego, żeby, żeby nie, z ulgi nie korzystać.
No to prawda. Kontrole były, są i, i, i będą.
I będą, będą jak najbardziej, oczywiście.
<laughs> Dziękuję Ci, Filipie, za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że ona trochę doda otuchy przedsiębiorcom, którzy jeszcze nie zdecydowali się na to, żeby skorzystać z ulgi badawczo-rozwojowej. I jeżeli tylko widzą e, przestrzeń do tego, żeby inwestować w rozwój i, i badania prowadzone w swojej działalności, e, to jednak to, co dzisiaj powiedzieliśmy, trochę e, doda im odwagi. E, dziękuję Ci jeszcze raz za przybycie.
Dzięki, Lidka.
A Państwa zapraszam na kolejne odcinki podcastu Moda na kontrolę.